Cześć! Tym razem sprawdzimy, jak technologia Ray Tracingu w Unity pomoże Ci osiągnąć realistyczne rezultaty przy minimalnym nakładzie pracy. W tym filmie będziemy bazować na projekcie High Definition Render Pipeline z załadowaną sceną Unity Japan Office z Asset Store. Wystarczy dodać go do swojego konta i pobrać w Unity. Gdy jesteśmy już na scenie, to powinniśmy aktywować Ray Tracing. Wejdź w menu Window, Render Pipeline, HD Render Pipeline Wizard. Pokaże się okno, które poprowadzi nas przez proces aktywacji wszystkich opcji, które potrzebuje Ray Tracing do poprawnego działania. Pamiętaj, że Ray Tracing możliwy jest do uruchomienia tylko na kartach graficznych z serii Nvidia RTX, ponieważ tylko one są stworzone specjalnie z myślą o zastosowaniu tej techniki w czasie rzeczywistym. Ten film powstał z użyciem karty graficznej Nvidia RTX 3090. Pierwszym krokiem powinno być kliknięcie Fix All w zakładce HDRP plus DXR. Mogą pojawić się różne powiadomienia, ale na wszystkie się zgadzamy, a na koniec restartujemy Unity, aby zapisać wszystkie zmiany i wprowadzić je w życie. Po powrocie ponownie uruchamiamy HD Render Pipeline Wizard i wszystko powinno świecić się na zielono, ale mamy kilka powiadomień poniżej, którymi zaraz się zajmiemy. Idziemy po kolei. Pierwsza informacja mówi nam, żebyśmy przeszli do HDRP Default Settings i aktywowali Screen Space Shadows. Więc wchodzimy w Edit, Project Settings, HDRP Default Settings i szukamy tutaj Screen Space Shadows. Aktywujemy i powiadomienie znikło. Czas na następne. To mówi nam, żeby aktywować Screen Space Reflections w HDRP Asset. Wejdź w kategorię Graphics z lewej strony i kliknij na Scriptable Render Pipeline Settings. Podświetli się plik na dole. Kliknij w niego, aby dostać się do ustawień. Teraz musimy znaleźć Screen Space Reflections po prawej stronie i włączyć tą opcję. I powiadomienie znikło, czyli kolejne z głowy. Dalej mamy włączyć Screen Space Reflections w HDRP Default Settings. Wracamy do HDRP Default Settings i zaznaczamy wspomnianą opcję. Kolejny komunikat dotyczy przezroczystości. Znajdź fragment Transparent w panelu z prawej i kliknij na niego. Kolejny problem został rozwiązany. Zbliżamy się do końca. Teraz powinniśmy zająć się Screen Space Global Illumination. No i gotowe. Ostatnie na liście to zaznaczenie Screen Space Global Illumination wewnątrz HDRP Default Settings. Więc zaznacz to i skończyliśmy. Dzięki temu możemy używać Ray Tracingu w naszym projekcie. W samym wyglądzie sceny nic się nie zmieniło, ale to tylko kwestia czasu, zanim dodamy tutaj nowe efekty. Znajdź na scenie obiekt z komponentem Volume. To jest miejsce, do którego będziemy dodawać kolejne opcje ray tracingu. Ale zanim to zrobimy, przeprowadzimy test cieni. Jeżeli przy powiększeniu rozmiaru światła cienie staną się miękkie, to znaczy, że ray tracing działa tak, jak powinien.
Kliknij na lampę i w sekcji Shadows włącz Ray Traced Shadows. Automatycznie cienie zostały rozmyte, a gdy zaczniemy zmieniać wartość Radius, to one bez problemu dopasują się do naszych ustawień. Teraz możemy potwierdzić, że Ray Tracing faktycznie działa i wszystko, co ustawiliśmy wcześniej, zostało wykonane prawidłowo. Przejdźmy do pomieszczenia obok, aby przetestować kolejne funkcje. Zaznacz obiekt Global z komponentem Volume, o którym wspominaliśmy wcześniej, i kliknij Add Override. Wpisz Screen Space Reflections i dodaj ten element. Gdy opcja Ray Tracing jest wyłączona po prawej stronie, to dostaniemy standardowe odbicia bazujące na położeniu kamery. Nie wyglądają one jakoś niesamowicie, ale zaraz możemy to naprawić. Aktywuj Ray Tracing. Jak sam widzisz, różnica w jakości jest bardzo duża. Zniknęły wszystkie problematyczne miejsca, a odbicia są idealnie ostre. Domyślnie zastosowany jest denoiser, który pozbywa się z nich szumu, ale możesz go wyłączyć, żeby sprawdzić, jak prezentuje się czysty ray tracing bez dodatkowych funkcji. Podobny efekt można osiągnąć, zwiększając sample count, jednak ta opcja ma bardzo duży wpływ na wydajność twojej aplikacji, więc najlepiej jest wprowadzić tutaj niską wartość w połączeniu z opcją denoise. Tym sposobem dostaniemy bardzo dobrą jakość z dosyć niskim nakładem mocy obliczeniowej komputera. Opcją Max Ray Length możemy ograniczyć długość symulowanych promieni światła. Oznacza to, że przy małych wartościach nie będą one dolatywały do obiektów znajdujących się w większej odległości, przez co nie będą one pojawiały się w odbiciach. I jeszcze warto wiedzieć o wartości Minimum Smoothness. Mówi ona o tym, dla jakich obiektów powinien być aktywowany ray tracing w odbiciach. Jeżeli materiał na danym przedmiocie ma wartość wyższą niż wpisana tutaj, to odbicia dostaną ten efekt. Do przedstawienia kolejnego efektu powinniśmy zmienić pomieszczenie. Wracamy do miejsca, w którym zaczynaliśmy, i dodajemy Screen Space Global Illumination. Po włączeniu ray tracingu całe wnętrze staje się nieco ciemniejsze. Dzieje się tak, ponieważ teraz światło emitowane ze wszystkich lamp obecnych na scenie zaczyna wchodzić w interakcję z geometrią. Jest to dosyć kosztowny proces, więc dla poprawienia wydajności dobrze jest ustawić mode na performance. Dzięki temu zwiększymy płynność podglądu. No i jak widać, wszystkie pomieszczenia zyskały teraz zupełnie nowy wygląd dzięki aktywowaniu globalnej iluminacji. Światła stały się zdecydowanie bardziej widoczne na poszczególnych obiektach, co wprowadziło dużą dawkę realizmu.
Następnym elementem, który powinniśmy dodać, jest Ambient Occlusion. Odpowiada on za przyciemnienie miejsc na scenie, do których światło ma trudny dostęp, czyli wszystkiego rodzaju dziury i wgłębienia. Zwiększ Intensity, żeby zobaczyć, jak prezentuje się ten efekt bez użycia ray tracingu. Jest dobrze, ale może być jeszcze lepiej. Aktywuj opcję Ray Tracing i całe przyciemnienie znikło. A stało się tak, ponieważ powinniśmy włączyć opcję Max Ray Length i ustawić ją na bardzo małą wartość, aby Unity wykryło wszystkie szczegóły. Tutaj też jest możliwość wyłączenia denoisera, który eliminuje szum z obiektów. I tak samo jak poprzednio możemy zwiększyć sample count, aby otrzymać podobny efekt kosztem wydajności. Tylko jak widzisz, denoiser dosyć mocno rozmywa to przyciemnienie, sprawiając, że efekt wygląda nieco gorzej. Żeby temu zapobiec, powinniśmy aktywować Denoiser Radius i mocno go zmniejszyć. Tym sposobem pozbędziemy się zbędnego szumu, a jakość otrzymanego przyciemnienia będzie na bardzo wysokim poziomie. Teraz możemy porównać efekt z ray tracingiem i bez jego użycia. Od razu widać, że ray tracing daje zdecydowanie ładniejsze rezultaty dzięki realistycznemu przyciemnieniu trudno dostępnych obszarów na scenie. Ostatnim efektem, którego dodamy do naszej sceny, będzie refrakcja. Żeby to przetestować, będziemy potrzebować jakiegoś obiektu, najlepiej kuli. Dodaj ją, wchodząc w menu Game Object, 3D Object, Sphere. Mając taki obiekt, możemy utworzyć dla niego materiał szkła. Kliknij prawym przyciskiem myszy w panelu na dole, najedź na Create i wybierz Material. Przeciągnij go na kulę i możemy zacząć dopasowywać ustawienia. Na początek zmniejsz wartość alfa, aby dodać przezroczystość do obiektu i ustaw smoothness na 1, dzięki czemu dostaniemy ładne odbicia całego otoczenia. Teraz aktywuj Recursive Rendering, a następnie Double-Sided, aby światło przechodzące przez obiekt mogło wpadać ze wszystkich stron. Kolejną rzeczą jest ustawienie Refraction Model na Sphere. Da nam to realistyczną refrakcję, jaka zachodziłaby w prawdziwym świecie. Zmniejsz jeszcze alfa na 0, aby nie wpływać na kolor. I tym sposobem otrzymaliśmy kulę stworzoną ze szkła. A wartością Index of Refraction możemy dopasować moc załamywania światła przez ten obiekt. Ustawienie tego na wysoką wartość sprawi, że obraz odwróci się i zacznie deformować na krawędziach. Aby kontrolować sposób zachodzenia tej refrakcji, potrzebujemy dodać Recursive Rendering do komponentu Volume w tym obiekcie co zwykle.
Po aktywowaniu tej opcji pojawią się kolejne, które dają większe możliwości. Za pomocą Ray Length możemy dopasować długość promieni, tak jak to miało miejsce przy odbiciach z użyciem ray tracingu. Im krótszy promień, tym mniej obiektów będzie widoczne przez przezroczyste obiekty. Min Smoothness również działa bardzo podobnie jak w poprzednich efektach. Ta wartość wyznacza próg parametru Smoothness, od jakiego obiekty widziane przez szkło będą wyświetlały własne odbicia. To wszystko. Tak prezentują się korzyści wykorzystania technologii ray tracingu w programie Unity. Technika ta daje bardzo realistyczne rezultaty przy minimalnym nakładzie pracy. A co ty myślisz o tym wszystkim? Też uważasz, że użycie ray tracingu w programie takim jak Unity jest przyszłością generowania grafiki? Daj znać w komentarzach.